Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach simowe budowanie. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie taki mały, wiejski, ceglany domek otoczony ogrodem, w którym rosną słoneczniki i mieszka przyjazny strach na wróble. No i nie będę ukrywać, że oczywiście inspiracją do zbudowania tego domku była dla mnie zbliżająca się wielkimi krokami premiera nowego dodatku Wiejska Sielanka. I na pewno opowiem Wam za chwilę pokrótce, co sądzę o tym dodatku, jakie mam wobec niego oczekiwania i przemyślenia. Ale zanim do tego przejdziemy, to może najpierw opowiem Wam o tym domku, którego proces budowy właśnie widzicie. Tak jak już mówiłam, jest to mały domek. Zbudowałam go na mojej ulubionej parceli w Windenburgu i jeśli oglądacie moje serie, to być może zauważyliście już, że jest to moja ulubiona parcela, chyba nawet ogólnie w całej grze. Mieszkała na tej parceli Shani z serii Nowe Życie Shani, mieszkała tam też Ginny z Zielonej Osady i ogólnie uważam, że domki zbudowane na tej parceli mają taki przytulny klimat, jest ona trochę na uboczu, jest otoczona stawem, zielenią i moim zdaniem wygląda po prostu pięknie. Domek budowałam z myślą o Simce, która lubi spokojne, wiejskie życie, lubi zajmować się ogrodem, kocha słoneczniki, a w wolnych chwilach lubi pisać książki. W domku znajduje się też podwójne łóżko, więc jeśli chcecie, może zamieszkać w nim również para simów, ale ja jednak budowałam go z myślą o jednej simce. Jeśli chodzi o rozkład pomieszczeń, to znajduje się w nim kuchnia połączona z takim miejscem do oglądania telewizji, do grania na gitarze i ogólnie do odpoczynku. W kuchni znajduje się też wyjście do ogrodu. Mamy w domku małą łazienkę, no i sypialnię z kominkiem i takim małym miejscem do pracy przy komputerze. Ogólnie ja zazwyczaj w takich domkach nie daję za dużo elektroniki, bo jakoś mi ona wizualnie nie pasuje, ale tutaj w tym domku umieściłam mały telewizorek i laptopa, więc jakby zapewniłam mieszkającym w nim simom dostęp do bardziej nowoczesnych rozrywek niż tylko czytanie książek, ale są to takie drobne akcenty. Ten telewizorek jest naprawdę mały, laptop jest tak troszeczkę schowany, więc ta elektronika nie przytłacza tego domku, no bo ja już tak mam. Ja tak mam, że właśnie w takich domkach staram się takich nowoczesnych rozwiązań unikać i moi simowie zazwyczaj korzystają właśnie z innych rozrywek niż oglądanie telewizji, ale tutaj w tym domku właśnie chciałam to umieścić, bo wiem, że każdy ma inny styl grania i chciałam, żeby po prostu każdy w tym domku znalazł coś dla siebie. Domek będzie oczywiście udostępniony w galerii, wszystkie informacje na temat tego, jak go znaleźć, jak pobrać, jaki mam nick, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem, jak zawsze.
I tak jak już wspomniałam, lada dzień będziemy świętować premierę chyba jednego z bardziej wyczekiwanych dodatków do gry, czyli dodatku skupionego na wiejskim życiu. No jeśli oglądacie moje serie, to wiecie doskonale, że od lat, jeszcze od czasów Zielonej Osady, bardzo, bardzo chciałam, żeby taki dodatek się pojawił. Jak do tej pory nadrabiałam jego brak wyobraźnią i sama sobie tworzyłam takie wiejskie klimaty w swoich grach. No i dlatego niesamowicie bardzo cieszę się, że w końcu taki dodatek powstał. Czekam na premierę niecierpliwie i dosłownie odliczam dni. Cała zawartość tego dodatku i też nowości, które dostaniemy w darmowej aktualizacji, są czymś, na co czekałam i co na pewno odświeży całą grę. I myślę, że fajnie, że dostaniemy nowy kalendarz, że będą te takie nowe jakby wyzwania na parceli, że będzie można tworzyć własne stawy i jeziorka, nie będziemy musieli już korzystać z basenów, że będziemy mogli na te nasze stawy i jeziorka dać kaczki. No naprawdę są to takie rzeczy, które moim zdaniem pozwolą nam tworzyć jeszcze bardziej realistyczne i rodzinne rozgrywki. Co do tych wyzwań, to cieszę się, że będą i na pewno wiecie, że ja sama sobie takie różne wyzwania tworzyłam od dawna, ale jednak tęskniłam za tym, żeby na przykład móc gotować tylko ze składników, które ma się w lodówce. Tak samo tęskniłam za możliwością robienia zakupów spożywczych. Także no naprawdę są to takie proste rzeczy, a dla mnie bardzo odmienią rozgrywkę. Oczywiście cały proces tego, że dzieci będą mogły pomagać w domowych zajęciach, w gotowaniu, no dla mnie, jako dla osoby, która tworzy rodzinne historie, która gra obecnie wyzwanie księżycowe, gdzie właśnie dzieci są bardzo ważne, to jest to coś dosłownie wymarzonego i bardzo czekam na to, żeby Bellatrix czy Kiara mogły razem z Seleną przygotowywać posiłki. Tak samo nie mogę się doczekać, aż Maria zacznie przygotowywać przetwory, czy zajmie się wyszywaniem. No, sami widzicie, że już teraz, jeszcze przed premierą, mogę już dopasować poszczególne nowe zajęcia i umiejętności do moich simów. I jest tak właśnie dlatego, że ja tworząc ich charaktery już dawno miałam w głowie, że takie rzeczy mogłyby należeć do ich zainteresowań i teraz w końcu będę mogła to zrealizować. Jestem też pozytywnie zaskoczona tym, że twórcy postanowili dodać lamy do gry. Nigdy bym na to nie wpadła, żeby to właśnie lamy pojawiły się w takim dodatku, także dla mnie to no, miła niespodzianka i naprawdę kiedy oglądałam zwiastun i zobaczyłam właśnie lamy, to miałam takie naprawdę szczere, prawdziwe wow! No naprawdę super, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że one będą.
Króliczki, krowy, kurczaczki też są super, też na nie czekałam i cieszę się, że będą. A jeśli chodzi o konie, bo wiem, że sporo osób pisze o koniach i pyta mnie o zdanie, to wiele razy powtarzałam, że mi koni w grze nie brakuje, bo po prostu nigdy z nich nie korzystałam w swoich historiach, ale rozumiem i szanuję to, że wiele osób kocha konie i na pewno z utęsknieniem czeka na to, żeby pojawiły się w grze. Ja kiedy się pojawią, to też chętnie je sprawdzę i na pewno jakąś historię wymyślę, ale nie jest to dla mnie must have i dlatego nie odczuwam braku koni w tym nadchodzącym dodatku. Planuję oczywiście nagrać przegląd tego dodatku. No niestety nie mam wczesnego dostępu, więc u mnie pojawi się on nieco później niż u innych twórców, ale tak czy tak podzielę się z Wami moimi przemyśleniami i pierwszymi wrażeniami, więc jeśli jesteście zainteresowani takimi filmami, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, wtedy na pewno żaden film Was nie ominie. Zajrzyjcie też na mój Instagram, tam też zawsze daję powiadomienia o nowych filmach, wszystkie linki potrzebne znajdziecie w opisie. No a my tutaj właśnie kończymy urządzać łazienkę. Za chwilkę przejdziemy do urządzania sypialni, która chyba jest moim ulubionym pomieszczeniem w całym tym domku. Jest właśnie utrzymana w takim stylu, powiedziałabym, bardzo zbliżonym do stylu, który panował w domku Tari w serii Nowe Życie Shani. Właśnie ten domek budowałam troszeczkę inspirując się właśnie Tarią. Tak jak mówiłam na początku, budowałam go z myślą o Simce, która mieszka sama, która kocha kwiaty. Właśnie Taria zajmowała się kwiatami, miała własną kwiaciarnię. No i właśnie tutaj podobnie podeszłam do urządzania tego domku, tak jak właśnie to było w przypadku, kiedy budowałam dom dla Tari. Powracając jeszcze do tematu nowego dodatku i do tego właśnie, że ten domek zbudowałam na mojej ulubionej parceli, to nie mogę nie wspomnieć o nowym miasteczku, które się pojawi. I kiedy tak widziałam z daleka screeny właśnie, jak tam wygląda w tym naszym nowym świecie, to moja wyobraźnia zaczęła już od razu pracować, zaczęłam tworzyć historię, a właściwie dopracowywać historię, bo powiem Wam szczerze, że ja wymyśliłam już jakiś czas temu pewną serię, która być może na moim kanale się pojawi. I właśnie jedyne, czego mi brakowało do tej serii, to wsi, wiejskich klimatów i właśnie takiego miasteczka, jakie za niedługo dostaniemy. I kiedy tylko zobaczyłam cały klimat, to jak to miasteczko jest stworzone, jak jest urządzone, jak dużo tam jest zieleni, no to po prostu pomyślałam, że moje życzenie, moje marzenie zostało spełnione i naprawdę sama nie wierzę w to swoje szczęście i to, że kiedy ja wymyśliłam taką historię, to dosłownie jakoś miesiąc później pojawił się pojawił się zwiastun wiejskiej sielanki i pojawiła się właśnie zapowiedź tego miasteczka. Cieszę się, bo znowu właśnie do tej historii, którą wymyśliłam, najbardziej pasowała mi ta parcela, na której teraz buduję domek, ale pomyślałam sobie wtedy też, że no nie chcę kolejny raz robić serii w Windenburgu. Już tego Windenburgu było naprawdę dużo na moim kanale i pomyślałam sobie, że jeju, jak ja bym chciała jakieś wiejskie miasteczko, no i w końcu moje marzenie się spełniło i będę mogła historię, którą zaczęłam wtedy tworzyć, już dopracować i mam nadzieję, że w przyszłości nagrać i mam nadzieję właśnie, że będziecie zaglądać na kanał, będziecie czekać na taką serię, bo wydaje mi się, że warto i to będzie właśnie seria fabularna, będzie dużo scenek, będzie ciekawa historia, tak mi się wydaje, mam taką nadzieję. I bardzo chciałabym właśnie ten dodatek wykorzystać w tej serii fabularnej, także prawdopodobnie nie pojawi się u mnie na kanale żadna seria taka jak teraz była Remonty Megan, gdzie tak jakby typowo testowałam karierę dekoratora wnętrz, to takiej serii raczej nie planuję, ale planuję zrobić serię fabularną, serię scenkową, serię z historią, właśnie wykorzystując ten nowy dodatek. Tak samo możecie szukać pewnych elementów z tego nowego dodatku w moim wyzwaniu księżycowym. Tam też już wspominałam, że nie mogę się doczekać, aż się pojawią kurczaczki, bo jak na razie nasza Selena hoduje robaczki, ale bardzo chętnie wymieniłabym robaczki na kurczaczki i myślę, że Selena też, bo ona ma cechę, że jest wrażliwa i generalnie ma problemy z tymi robakami, także fajnie, że będziemy mogli hodować już inne zwierzątka. Tam też mamy właśnie adoptowane córeczki, dziewczynki, które będą właśnie, tak jak już mówiłam na początku, tutaj w tym odcinku pomagać Selenie w kuchni. Będą też, mam nadzieję, pomagać w innych obowiązkach domowych i naprawdę wydaje mi się, że ten nowy dodatek wprowadzi bardzo dużo życia do tego naszego wyzwania księżycowego. I też cieszę się, bo kiedy zaczynałam to wyzwanie księżycowe, to miałam takie właśnie gdzieś tam wewnętrzne myśli, że fajnie by było, gdyby dzieci można było jakoś bardziej zaangażować, no i znowu się to spełniło. Także naprawdę jeśli chodzi o nową zawartość do gry, to ja w ostatnim czasie nie mogę narzekać i naprawdę to, co sobie wymyślę, to gdzieś tam prędzej czy później się w grze pojawia. Także jestem zadowolona, jestem na tak i oby tak dalej, bo naprawdę gra ostatnio współpracuje ze mną <laughs> i to mi się naprawdę bardzo podoba. A jeśli chodzi o domek, który teraz budujemy, to już powoli, powoli będziemy zmierzać do końca, jeśli chodzi o wnętrze. Dodajemy ostatnie dekoracje, jakieś tam drobne szczegóły, drobne elementy, które tworzą całość i tworzą klimat całego domu oczywiście.
Tutaj jeszcze zastanawiałam się, gdzie umieścić stolik do pracy z laptopem, bo nie chciałam tak do końca umieszczać tutaj typowego dużego biurka, bardziej myślałam o tym, żeby zdecydować się na taki mały boczny stolik. No i początkowo chciałam umieścić go w tym głównym pomieszczeniu obok kuchni, ale potem stwierdziłam, że jakoś tak stolik obok stolika mi nie bardzo pasuje i dlatego właśnie przeniosę go do sypialni, a tutaj przy oknie jest komoda. Tak pomyślałam, że taki jest mi ładniej, zresztą też pod względem mojej wyobraźni pomyślałam sobie, że kiedy właśnie nasza simka, moja simka, którą sobie wymyśliłam, która mieszkałaby w tym domu, gdyby była jesień, zima, rozpaliłaby sobie w kominku i tam właśnie by sobie siedziała przy łóżku, przy stoliku, w swojej sypialni i tworzyła książki. No to właśnie o taki klimat mi chodziło. Mamy też dużo dekoracji w kuchni, starałam się umieścić dekoracje w taki sposób na półkach, żeby kiedy się schowa ścianę, to żeby one nie wisiały w powietrzu, dlatego że ja tego bardzo nie lubię i zazwyczaj kiedy umieszczam dekoracje na półkach używając kodu, to staram się umieszczać je na takich półkach, które jakby widać cały czas, kiedy patrzymy na wprost domu. I żeby właśnie było tak, że jak się ściana schowa, to żeby te dekoracje też się chowały, a jeśli nie ma takiej możliwości, no to właśnie umieszczam te dekoracje na takiej półce, która jakby stale jest widoczna. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, bo naprawdę nie lubię tego, kiedy rzeczy, które umieszczam na kodzie, potem wiszą w powietrzu. Moim zdaniem źle to wygląda, mnie to osobiście w moich grach denerwuje i dlatego kiedy buduję domy, to staram się tego unikać. No i powoli, powoli przechodzimy do urządzania ogrodu. Czyli też jest to jedna z moich ulubionych rzeczy, jeśli chodzi o budowanie domów. Ogrody, kwiaty, tworzenie kompozycji z kwiatów, drzewa, krzaki, no to jest naprawdę coś, co lubię i chyba właśnie lubię to najbardziej. No i gdybym miała stworzyć takie swoje top 3, jeśli chodzi o budowę i urządzanie domów, no to wydaje mi się, że właśnie jest to ogród i kwiaty, sypialnie i kuchnię. No tak myślę, że tak jest. Najmniej chyba lubię urządzać łazienki, ale myślę, że w sumie chyba większość graczy tak ma, że nie przepada za urządzaniem tych łazienek, no bo tam w sumie wiadomo, niewiele się dzieje, a w sypialni czy w ogrodzie szczególnie można się naprawdę wykazać, można się wyżyć kreatywnie i artystycznie i można przede wszystkim chyba najbardziej odwzorować charakter naszych rodzin, charakter właśnie simów, którzy mieszkają w danym domu, bo moim zdaniem zarówno ogród, jak i sypialnia to są właśnie takie miejsca, które najbardziej podkreślają charakter simów mieszkających w domu, tak jak już mówiłam. Przynajmniej ja tak zawsze robię, ja tak zawsze staram się tworzyć domy, że te dwa elementy są najważniejsze i są zazwyczaj takim motywem przewodnim. No i tak naprawdę już prawie, prawie dobiegła końca budowa tego domku. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. No, jest on na pewno w moim stylu. Budowałam go tak, jakbym budowała dom dla siebie, do jakiejś serii. Także mam nadzieję, że widzicie w tym domku mnie, że widzicie tam moją rękę, że widzicie tam mój styl i chętnie dodacie go do swoich rozgrywek. I mam nadzieję, że stworzycie w tym domu naprawdę bardzo fajne historie, że będzie się waszym simom, simkom dobrze, dobrze tam mieszkało i że może właśnie w przyszłości po premierze tego dodatku dodacie tam właśnie jakieś kurczaczki, jakieś zwierzaki, znajdziecie tam na to miejsce. I wtedy ten domek na pewno nabierze dodatkowego życia, nabierze dodatkowego klimatu i no spełni swoją funkcję, dlatego że ja ten domek budowałam z myślą o tym, żeby był małym wiejskim domkiem, no i kiedy pojawią się tam takie właśnie wiejskie zwierzaczki, to będzie naprawdę fajnie. Tam właśnie za tym domkiem jest pusta przestrzeń, wydaje mi się, że można ją fajnie rozbudować i że spokojnie zmieścicie tam jakieś nowości z nowego dodatku. I tak jak już mówiłam, powoli zbliżamy się do końca tego filmu, także będę się z Wami już żegnać. I tak jak mówiłam, domek znajdziecie w galerii, wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie, możecie sobie go pobrać i oczywiście poza tym mam nadzieję, że poczekacie na moje filmy i pierwsze wrażenia z dodatku Wiejska Sielanka. A tymczasem, jak zawsze, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!
Now we're ready to be whole. Yeah, ready to be whole. And I'll be coming home, and you'll be going strong. My love, infinity, so free. And I'll be coming home. We seize infinity. My love, my love, infinity. So free. In time we seize infinity.